Cześć, z tej strony Thefirstpilot i witam Was w pierwszym odcinku z gry No Man's Sky. A w zasadzie pierwszym i ostatnim chyba, gdyż nie będziemy robili z tej gry żadnej serii, słuchajcie. Ja tu mam swój prywatny zapis siedemdziesiąt trzy godziny nabite. W żadnym razie nie chcę tego powtarzać, więc nie będzie z tego serii od początku do końca gry. Lecimy. Mamy tutaj zjawiskową animację przelotu galaktyką na początku. I to robi, słuchajcie, duże wrażenie, gdyż ta gra, zaraz wam powiem, co z nią jest. Mam tutaj taki stateczek, ale może przywołamy sobie innego, bo czemu też nie, bo ja mam kilka statków, hehe. Tak, bogaty jestem. Zresztą wam powiem, dlaczego jestem taki bogaty w tej grze. No i się zbliża burza, ale w ogóle o co w tej grze chodzi? No, najpierw na początku tak naprawdę rozbijamy się na jakiejś planecie, musimy przeżyć, przetrwać, yy, craftować rzeczy różne, jakieś komponenty. Tutaj jest nasz ekwipunek. Yy, to wygląda <laughs> skomplikowanie, ale no nie, nie aż takie jest skomplikowane w sumie, tylko trochę zajmuje, żeby do czegoś tutaj dojść lepiej czy coś. Yy, tak naprawdę. Yy, to jest nasza postać, taki jakiś kosmonauta i tak dalej. No i oczywiście, oczywiście ulepszamy swój ekwipunek, nasz kombinezon ulepszamy, jakieś tam osłony, jakieś tam jetpack i tak dalej. Mamy też nasze multinarzędzie, też je tutaj ulepszamy, mamy różne funkcje, to jest wydobywanie, czyli można sobie wydobyć o na przykład takie drzewo. Akurat możemy to zeskanować, mamy też skaner, możemy to sobie zeskanować, o, mamy odkrycie, fajnie. I, i, i co nam dają te odkrycia? No, znamy bardziej te planety tak naprawdę, przy, <laughs> przynajmniej nazwy. No i dostajemy jeszcze tam jakieś jednostki za to, za odkrywanie nowych planet. I teraz tu mamy burzę, ale ja mam ulepszenie fajne, że mnie to tak nie za bardzo dotyka. Stworzenia różne, tutaj taki właśnie... Yy, słuchajcie, to jest chyba najbardziej, że tak powiem, zbliżony do ziemskich y, gatunków. No jest taki no, robak, nie? Na ziemi. A inne to już w ogóle jakieś dziwactwa są. No zobaczcie, jak to wygląda, co to jest w ogóle. Y, ale są jeszcze inne różne, więc y, ta gra jest, y, ma generowany proceduralnie teren. Y, żadna planeta nie jest taka sama. Znaczy nawet może być taka sama, ale zaraz wam powiem dlaczego. Y, tutaj, tak, y, No i burza, burza bardzo, yy, no widać, że to są takie tekstury <laughs> tylko niestety. Chyba? Tak mi się zdaje, ale mm, no widzicie, dziwna planeta. Jakieś inne kolory, tu jest jakaś baza. Słuchajcie, takie bazy się losowo na całej planecie zdarzają. Yy, nie wiem, co to jest. To jest strażnik chyba. Ale to jest akurat y, dla już wtajemniczonych bardziej. Yy, to są yy, zepsuci, tak jakby strażnicy, jak coś tam, nie wiem. Uszkodzony dron, właśnie. I my teraz... Aha, bo to jest chyba magazyn, który, no właśnie, można zniszczyć. Yy, nie będziemy tego robić na razie. Lecimy sobie. No i tutaj generalnie nam przeszkadzają jacyś właśnie strażnicy w tym przetrwaniu. Są tutaj obce cywilizacje, to jest moja fregata. Yy, tak naprawdę frachtowiec, to są fregaty, całą flotę mam fregat. Nawet taką jedną bardzo rzadką, że tak powiem. Yy, to sobie wlecimy, co? Do środka. Ona jest potężna w ogóle. To jest jedna z największych fre- fregat, fre-, frachtowców. Jeden z największych frachtowców w grze. I akurat mi się udało upolować. To jest piracki. Dostałem, słuchajcie, go w związku z eventem, który się zdarza. No, nawet często, kilka razy już mi się zdarzył, tak trzy razy, że atakował właśnie ten statek piracki, atakował inny frachtowiec. I, no, i musiałem ten zniszczyć, prawie zniszczyć, uszkodzić, żeby nie uciekł i mogłem go wtedy sobie przejąć. Najpierw trafiła mi się klasa C frachtowca, a teraz mam A. Akurat mi się później trafiła klasa A. No i nasz statek egzotyk, czyli klasa S, ulepszony i w ekwipunku też ma kilka rzeczy. No i to jest wnętrze naszej fregaty. Słuchajcie, tą fregatę naprawdę ostatnio dopiero uzyskałem, więc to nie jest tak, że na początku już się dostaje, że teraz pokazuję, co na początku jest gry. To jest późniejsza faza gry akurat, ale przyszedłem tylko po to, żeby tutaj sobie zebrać, bo ja ekspedycję wysłałem i, i chcę odzyskać jak najszybciej. Zobaczymy, co, co dostaniemy z tych y, ekspedycji. Proszę bardzo. No, jednostki sześćset sześćdziesiąt siedem. No nie, nie za dużo. Nie za dużo. No i to są obcy, ale to są na naszym frachtowcu, więc tak jakby nasi, oni jak się z nimi porozmawia, to A, co? A to z naszych statków są. Wow. Tego nie wiedziałem. Ale jak z tym się na przykład pogada, no to coś tam jest napisane, ale nie pogada się za dużo. A, tu mamy śmieci i ze śmieci się uzyskuje walutę w ogóle cenną, więc w ogóle wa- warto. Tu sobie pozbieram, tylko i zaraz wam opowiem więcej. No i w ogóle to sobie sprzedamy. Tutaj mam też połączenie z całym handlowym, że tak powiem, systemem, ale co ja mam sprzedać? W sumie to ja we frachtowcu to mam wszystko. No właśnie. Tu do ekwipunku dodam. To jest moja pierwsza baza, nie zwracajcie uwagi, jak to się nazywa. Grałem w to dwa lata temu, wtedy to nazwałem. Tak mi się podobało. No dobrze, y, mamy portal w naszej pierwszej bazie. Mamy portal, to jest w ogóle kluczowe do przemieszczania się. Tutaj mamy jakieś stanowiska z naszymi obcymi, którzy dla nas pracują. Tutaj możemy sobie zbierać wyhodowane rośliny. Proszę bardzo. I tutaj mamy moduł też handlowy. I proszę bardzo, wychodzimy na radioaktywną powierzchnię naszej planety. Tam jest wielki wrak frachtowca. Tutaj są inne moduły bazy, tutaj tylko jakaś tam drabina. No nie jest to za, za ciekawe tutaj. Tutaj mamy nasze kontenery, miejsce do przechowywania rzeczy. No i tutaj mamy ogromną, no ogromną farmę po prostu. Mamy tutaj osobny budynek do farmy, która przynosi nam tutaj dochody, bo ja to sprzedaję, można sobie nawet inne komponenty tworzyć, nie tylko sprzedawać. Tutaj mamy nasz komputerek bazy, dzięki któremu mogliśmy założyć tą bazę, mogliśmy tu budować. Tutaj są jakieś maszyny różne wydobywcze i tak dalej, ogniwa, wzmacniacze sygnału. Tutaj są lądowiska, tu są nasze pojazdy, proszę bardzo. Więc trochę już zaawansowany jestem w tej rozgrywce, rafinery. I generalnie mam dwieście pięćdziesiąt sześć milionów jednostek i pięćdziesiąt pięć tysięcy nanitów, prawie pięćdziesiąt sześć tysięcy. Dzisiaj Wam trochę powiem, jak to pozarabiać. Generalnie trzeba też patrzeć na energię w tych bazach, trzeba panele. No i tu są te drony, se latają po prostu i przeszkadzają. Jakbym coś wydobył i zobaczyłby ten dron, że coś wydobywam, to by zaalarmował resztę dronów i by była walka. A ja nie chcę, bo po co? No i takie roślinki też tu są, można je zbierać. Dostaje się atomy. <laughs> No właśnie, w tej grze jest tak dziwnie.
Że od razu się atomy dostaje, a nie coś na przykład te. No i tu jest wrak generalnie, nie jest potrzebny, już go splądrowałem, tam były jakieś moduły, fregat i tak dalej. Ulepszenia, materiały zaawansowane, więc... No i jesteśmy na planecie kolejnej. Yy, mamy tu taką miniaturową bazę, ale bardziej właśnie, o właśnie, baterie są naładowane. Dlaczego godzina do naładowania, przepraszam bardzo. Dobra, to jest, to jest coś dziwnego w ogóle. Yy, te fale jakoś dziwnie. Tutaj mamy wielkie złoże pod tym, niewyczerpywalne. Yy, tak naprawdę. I tutaj sobie cały czas to kopię. dwadzieścia cztery na osiem, na siedem. No i mamy tutaj ind namagnetyzowany, który daje y, bardzo dużą ilość właśnie tych jednostek. tysiąc to jest dużo, słuchajcie. Y, naprawdę dużo zbierania na początkowej fazie. No i mamy tutaj następną planetę, która jest planetą y, wodną albo półwodną, bo tak naprawdę tu jest kontynent. Y, ale z drugiej strony tej planety jest duży, ogromny kontynent, więc nie jest tak, że cała planeta i po prostu i koniec i, i tak, tak samo wygląda. Nie, nie, nie. Tu są różne biomy troszkę, znaczy może nie aż tak bardzo te biomy są rozróżnialne od... Ale niektóre tam jakieś, no po prostu nie są takie rzadkie, są często występują. Yy, no i, no ale mamy, nie? Mamy tutaj różnorodność na tych planetach w miarę już. Tutaj jakieś stworzenia inne też mamy. Jakieś dziwne. A tutaj jest, proszę bardzo, kolejny sposób na zarabianie, czyli farma yy, uciekającej pleśni. Tak, akurat y, jedyna farma uciekającej pleśni, jaką posiadam. Przez przypadek tak naprawdę trafiłem, znaczy w ogóle nie planowałem, żeby robić jakąkolwiek farmę, przez przypadek po prostu y, w takim miejscu założyłem bazę, że tutaj się pojawia. Ale to bardzo dobrze, gdyż y, to potrafi mi dać takie jedno złoże dwa tysiące nanitów, tak. Jedno każde złoże. Jakbym miał pięć złóż, yy, no dziennie, tak? To się tak naprawdę codziennie respinowe. Yy, więc yy, jakbym miał pięć złóż, to bym miał dziesięć tysięcy dziennie w taki sposób, w chwilę dosłownie. Oho, wyczerpany. No i trzeba ładować te wszystkie yy, rzeczy, oczywiście. Czemu tak mało skoncentro... Co? Patrzcie, jak mało mam węgla skoncentrowanego. Znowu będzie trzeba zebrać troszkę.
A no widzicie, wyczerpują się te, jak widać, zasoby. No dobrze, ale pora wsiąść w nasz statek i polecieć wreszcie w kosmos. No właśnie, co tutaj się teraz stało? No jesteśmy w kosmosie, słuchajcie. To było tak płynne, że prawie nie dało się tego zauważyć. A nasza wyspa jest jedną z tych tutaj wysepek. No, tak naprawdę tam jest, więc jeszcze mniejsza jest. Te planety są ogromne. Ogromne po prostu. Tutaj słońce sobie świeci. Tutaj jakieś asteroidy sobie latają luźno. Są też pasy asteroid. Można je niszczyć sobie, tylko ja nie trafiam. Okej, zniszczona. Tutaj gdzieś mieliśmy y, frachtowce, fregaty, ale już zgubiłem. Chcę je znaleźć. Nie da się. <laughs> Tu są, dobra. No i możemy sobie tutaj swobodnie po całym, całym y, świecie latać. O, tutaj mamy taki pas asteroid. Proszę bardzo, możemy sobie postrzelać. No ta gra jest generalnie cudowna w tym y, temacie. To bardzo dobrze w ogóle grafika wygląda, no patrzcie, jak to wygląda, nie? Te, te, te słońce i tutaj te wszystkie asteroidy. No, genialnie to wygląda, moim zdaniem. A jeszcze bardziej genialnie będzie wyglądać to, gdy kliknę M. I mamy tutaj mapę naszej galaktyki, naszych układów gwiezdnych. No i tutaj odwiedziłem, widzicie, tutaj mamy bazę. Nawet, no i co? No i pora sobie sprintować po tej mapie. Proszę bardzo. No i to jest ten właśnie, ten konkretny widok. Spójrzcie na lewy górny róg. To jest mapa naszej galaktyki. I ta kropka to jest, gdzie jest nasza kamera. No i ja teraz sprintuję. No i właśnie jestem teraz jakieś trzydzieści sześć tysięcy lat świetlnych od mojego położenia. Dalej sprintuję. Zobaczcie, co się dzieje z tą kropką. Nic. Dosłownie nie porusza się praktycznie. I teraz jesteśmy czterdzieści pięć tysięcy lat świetlnych od mojej lokalizacji, więc yy, co to oznacza? Oznacza to, że występuje tutaj, występują tutaj miliardy układów planetarnych, takich jak ten, w którym jesteśmy. Miliardy.
Setki miliardów. Jeszcze więcej, nie wiem jaka to jest liczba, nie policzę tego. To jest ogromna, ogromna przestrzeń, praktycznie nieskończona przestrzeń. Jeszcze ponadto jest y, tych galaktyk dwieście pięćdziesiąt, więc y, powodzenia, jak ktoś chce wszystkie planety odwiedzić i układy, powodzenia. Uda mu się za jakieś czterdzieści tysięcy lat. Powodzenia. No więc y, ta gra jest naprawdę no, praktycznie nieskończona, tak? To jest jej największym chyba atutem. Y, proceduralnie generowane planety gwarantują też y, różnorodny teren. Żadna planeta nie będzie taka sama. A dodatkowo z racji tego, iż jest tyle tych planet, niezliczona ilość, to może się trafić, co ciekawsze, taka sama planeta. No nie mówię już o ukształtowaniu terenu, no bo wiadomo, to, to, to już by była przesada, ale takie same jakieś stworzenia, takie same y, atmosfera taka sama, y, roślinność y, i jakieś tam kamienie czy coś. No, mogłoby się zdarzyć. Jest tyle planet, że mogłaby się taka sama zdarzyć w tym sensie. Co my tu mamy? Stację kosmiczną. Właśnie przylecieliśmy na stację kosmiczną. Mamy tutaj kartografa. Proszę bardzo, oni w jakimś dziwnym języku gadają, słuchajcie. Ale ja przyleciałem tu po... Właśnie. Przyleciałem po moją kochaną mapę. Mapę, a dokładniej lokalizator raczej współrzędne, które sprzedaje mi za pięć milionów jednostek jednorazowo w jednym dniu. No i tutaj też chciałbym zobaczyć e, nic interesującego. Pokażę Wam bardzo opłacalną i tak naprawdę nienudną, e, nie jakąś strasznie nudną metodę na zarabianie. Musimy znaleźć e, e, wykryto dysonans. Właśnie, w tej planecie wykryto dysonans. I teraz warpujemy sobie. I tam lecimy, bo tam jest nasz zarobek. Tak naprawdę pierwszych większych zarobków próbowałem z, z, ze zdobywaniem tych rdzeni larwalnych, ale to była robota na latanie po planeta po... No może nie planeta po planecie, ale ciągłe, ciągły lot, tylko na chwilę przystawanie i zbieranie tych rdzeni i uciekanie. Tak naprawdę jak się znalazła planeta tylko z tymi rdzeniami naturalnie występującymi, to, to było dobrze, ale też niestety musiałem, słuchajcie, latać po całej planecie, a tutaj jest troszkę, troszkę ciekawiej i możemy sobie nasz frachtowiec przywołać. To nie zużywa jego paliwa, o dziwo. A szkoda, wiecie? Szkoda.
Dobra, lądujemy sobie. Oczywiście swobodnie wczytuje się wszystko. Yy, tak. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I mamy tutaj yy, ten. No, jak to się nazywa? Nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale odwró- rezonator dysonansu to się nazywa. I mamy tutaj odwrócone lustro, ale tutaj mamy robota, który będzie nas od razu atakował, jak my to zrobimy, ale niestety musimy to zrobić. Z niektórych takich rezonatorów wypadają współrzędne, tak jakby, oczywiście współrzędne. Taki echolokator. I on jest nam potrzebny, tylko że lustro też jest nam potrzebne, więc ja akurat to zniszczę. No dobra, jestem z powrotem i w ogóle robię to już drugi raz, bo coś się zgliczowało, nieodpowiedni teren wybrałem i, i koniec po prostu. I, i nie mogłem ruszyć, więc czasami tak jest z tą grą, że nawet teren przeszkadza, ale no, no wiecie. To jest wszystko losowo generowane, nienadzorowane i, i, i w ogóle, <laughs> więc wszystko się może zdarzyć. Yy, podchodzimy do tego, niszczymy to. Najlepiej to, jak nie, to jak jakiś strażnik jest obok, to wtedy jego niszczymy. Mamy tu takie drony, które będą nas atakować. Pozbywamy się ich. Yy, i reszty w sumie. Nie wiem, czemu innych dronów nie ma latających. No już są. Nie wiem, co tu się dzieje. Ta gra jest trochę zgliczowana. Dobra, kit. One poleciały. Nie przejmują się nami. No to my nimi też na razie nie. W ogóle to jest łatwe, jak się w pojeździe jest. Bardzo, więc polecam właśnie w taki sposób. Tylko trzeba pilnować właśnie naładowania naszej broni. I w ogóle jakie to jest bardzo zgliczowane, kiedy się jest w pojeździe, to czasami się traci przez to dosłownie <laughs> wszystko, no całą akcję można nawet, jak jakiś glitch większy jest, że nie wiem, nie chcą cię atakować, czy gdzieś se idą, gdzie nie możesz wejść, czy coś. No i koniec wtedy. Jeszcze jeden. Gdzie?
Pokazuje mi, że tu? Tu? A, bo z tego działka już. Znowu mi się, oby nie zgliczowali. Okej, jest, że niby mi odpuścili już, ale zaatakowałem drugi posterunek. I teraz się zaczną glicze dopiero, bo ten jest zaznaczony strażnik, a ten już nie, obok. Ale już znowu wróciło do normy. Tak naprawdę wszyscy powinni być zaznaczeni. O, już znowu jest. Więc to jest zgliczowane troszkę teraz. Okej. To sobie też rozwalimy. Co? Co? Co to jest? Tego nie wiedziałem. Jak narodziny za co jest grane? Co się dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Co się dzieje? Będę musiał wczytywać grę, czy... Jak narodziny? Co? Co wy mówicie? Coś się dzieje. Co? A, dobra. Spoko. To to. Jezu. Dobra. Easy. Pff, wybuchło. Rujo siada. Coś dostałem? Tak, coś dostałem. Super. E, o nie. O! Dobrze, że wcześniej tego nie było. Musiałem bić tamtego. To było, słuchajcie, niespodziewane. Tego się nie spodziewałem po prostu. No i zobaczcie, troszkę to trwa niestety, ale będziemy mieli dużą nagrodę. I aż dwa statki nowe. No, to działko bardzo ma prędkość wylotową po prostu dużą i... Czemu tyle dronów jest? Nie powinno być chyba tyle dronów, tylko więcej tych pająków. O właśnie. Tak, koniec. Aha. I teraz muszę z całego terenu pozbierać sobie. Proszę bardzo. Zaopatrzenie. Nie jest to ten wymagane, ale, ale można, więc ja sobie to robię, bo jakieś rzeczy dostaję. Dostaliśmy sygnał y, współrzędne skoku dysonansu, czyli tam będzie nasz statek. Statek strażników rozbity, który można naprawić i potem albo nim latać, jak jest dobrej klasy, to polecam nim nawet latać, albo sprzedać, y, jak na przykład już mamy, ja mam właśnie, to se sprzedaję. Sam do nas tutaj potrafi przylecieć, nawet paliwa nie marnuje chyba, chociaż startowe tylko. No i lecimy we wskazane miejsce. Błąd jaki można popełnić, Yy, nigdy nie otwierajcie od razu tego. Nigdy, bo wtedy zniknie wam ten... Chociaż nie wiem, czy zniknie. Chyba że będzie tutaj w dzienniku drugi. Ale słuchajcie, yy, nie wiem. <laughs> Nie, nie mam pewności, u mnie znikł, więc nie wiem. Lepiej tego nie robić. I tylko kiedyś na początku gry myślałem, że tak można zbierać nanity, ale patrzcie, jak mało zebrałem. Bardzo mało. Więc to się nie opłaca. Zbieramy sobie to. Proszę bardzo. To. No i teraz musimy wszystko wziąć do kombinezonu. Musimy mieć trzy fragmenty tego i jeden fragment właśnie odwrócone lustro, żeby sondować podświadomość i wtedy wytycza nam się trasa do obelisku jakiegoś obelisku, który nam zamieni to właśnie i będziemy mogli już sterować. Będziemy mieli... Te obeliski nie są takie właśnie, są bardzo często tutaj blisko takich statków rozbitych. To jest dobrze zrobiona gra, bo w ogóle to nie jest, nie, nie jest tak, że masz jakąś misję i jakiś budynek musisz znaleźć i on ci się dopiero renderuje. Nie. One są po prostu od razu y, rozstawione. Właśnie tak, y, nawet można je znaleźć dlatego y, samemu, nawet jak nie ma się misji, więc nie, nic tu się nie generuje na potrzeby, że tak powiem, jakiejś misji. I to jest, to jest dobre, moim zdaniem. Dobra, tutaj jakiś, o właśnie, obecny mózg. Czasami tłumaczenia w ogóle w tej grze są jakieś dziwne, ale to już jest urok tej gry tak naprawdę. Zyskaliśmy harmonijny mózg. No, kolejna zamieć śnieżna. Yy, klikamy, wkładamy ten mózg. Proszę bardzo. No i to już jest tak naprawdę koniec naszej roboty. Klasa C, czyli najgorsza klasa, ale, ale i tak drogo się sprzedaje. Przejmij statek. No i statek już jest nasz. To sobie wymontowujemy, bo nie wiadomo, można do innego statku sobie przełożyć. I nas goni jakiś kolega. Likwidujemy go. Ten statek w ogóle z wielkością... No nagle się <laughs> kolor zmienił. Z wielkością ma ta gra problem, bo patrzcie na mój statek. Znowu się kolor zmienił, co jest grane.
Yy, znowu. Bo patrzcie, jaki jest statek mały przy tym hangarze, a ten hangar był taki mały przy tym całym okręcie. A w ogóle tego było nie widać troszkę, więc szkoda. Tak naprawdę odzyskania części z niego, złomowanie to jest. Rozpocznij analizę odzyskiwania. O, szesnaście milionów, no najmniej jak może być, ale i tak opłacalnie, słuchajcie, i tak opłacalnie. Proszę bardzo, nie dostaliśmy kasy od razu, tylko sprzedajemy sobie tutaj moduły. Proszę bardzo, kup, ale tak naprawdę sprzedaj. T, C to się w ogóle nie przydadzą nigdy, więc sobie sprzedajemy za nanity. Nanity też się przydają właśnie do ulepszenia statku. A prawidłowe komponenty sprzedajemy sobie tu, czyli, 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 czyli co? Czyli to, proszę bardzo, to i to, i to, i tyle. I mamy o wiele więcej jednostek. No, także ja się z wami żegnam yy, w takim odcinku kosmicznym. Yy, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, ani subskrybować kanału. Yy, w ogóle nie wiem, czy to jest, yy, nie jest ostatni odcinek yy, na tym kanale w tym okresie, że tak powiem, bo trochę będzie długa przerwa, słuchajcie, na kanale od, od tego odcinka, coś tak czuję. No, nie coś tak czuję, tylko w ogóle zapowiadam to. Yy, także żegnam się z wami. Yy, no i do zobaczenia. Cześć!